Siemanko, dzień dobry wszystkim. E, Dziś podziękowania i ruszymy z małym konkursem. Oglądajcie! Więc zaczynamy od podziękowań. Dziękuję za tysiąc subskrypcji na moim kanale na YouTubie. Cieszę się, że ktoś w ogóle tu wchodzi, chce to oglądać, komuś się podoba. Więc dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali. Dziękuję za wszystkie komentarze, te pozytywne i te niepozytywne, też robią mi zasięg. Dzięki za podpowiedzi, za konstruktywną krytykę. Cieszę się z tego, że jest tu już tysiąc osób, że w ogóle ktoś wchodzi, kogoś to interesuje. Także jestem bardzo zadowolony, bo z tego co wiem, to parę osób dzięki temu, co wrzucam, co pokazuję, albo wróciło do łucznictwa, albo chce zacząć przygodę z tym łucznictwem. Więc dla mnie jest to duże osiągnięcie, dla niektórych może nie, mogą się śmiać. Dla mnie jest to dużym, dużym wyróżnieniem, jeżeli ktoś pisze, że fajnie, dobre hobby, że może coś bym polecił na początek. Wrzuciłem pierwszy filmik, nie wiem, rok temu chyba jakoś, to było tak od czapy, dla, dla pasji, żeby zobaczyć jak, jak to, jaki będzie odbiór tego. Jest, jeżeli chodzi o mnie i o moje zasięgi, które tu są, jest spory odbiór, mówię, dużo ludzi podpytuje się, dużo ludzi podpowiada, dużo ludzi też, duża część ludzi też hejtuje, nie przejmuje się tym. Za wszystkie miłe komentarze dziękuję, tak jak wspomniałem, za te negatywne też. Nic one nie zmienią, nic nie wniosą do mojego życia, ja dalej <laughs> będę robił to, co robię. I cieszę się, że Wy tu jesteście. Ci, którzy tu subskrybują, mówię, jak już wspomniałem, udzielają się, komentują. Jest mi naprawdę bardzo niezmiernie miło, więc dzięki za wszystko. Będę dalej wrzucał, będę dalej to ogarniał. Dla Michała z kanału R C Faraon. Zapraszam do niego, możecie go zasubskrybować. Tam jestem też u niego gościnnie. Troszkę inna pasja niż łuki, tam bardziej modelarstwo, modele R C. Troszkę majsterkuję u Michała. Dzięki za jego wsparcie. Też mi tu dużo pomaga na moim kanale. Nagrywanie, ujęcia z drona. Dron to jest jego sprzęt, więc wszystkie ujęcia, które były z drona, to, to Michał. Zaraz gdzieś będzie R C Faraon, więc wbijać się na jego stronę, komentować jego filmiki, subskrybować jego kanał. Potrzebuję jeszcze parę subów do tysiąca, też będzie mu miło. On też mnie u siebie reklamuje, więc zapraszam do niego na kanał. A teraz będzie małe konkursiwo. Zrobimy małe konkursiwo a propos tych tysiąca subskrypcji. Jestem bardzo wdzięczny. Fajnie motywuje mnie to do, do dalszych działania, do dalszej pracy. Więc zrobimy mały konkurs. Hmm, powiedzmy, że za jakieś dwa tygodnie wrzucę shota konkursowego tu na YouTubie i trzeba będzie tego shota odnaleźć. Będzie podpisane, że to jest konkurs.
I jeden warunek, jaki który trzeba będzie spełnić, skomentować, w komentarzu napisać upominek. Nie trzeba wchodzić na jakieś tam Facebooki, jakieś inne dziwne strony, polubić, udostępnić, komentować. Nie, nie będzie czegoś takiego. Po prostu będzie za jakieś dwa tygodnie wrzucony shot konkursowy, będzie podpisany konkurs z okazji tysiąca subskrypcji. Tam wystarczy wejść, wpisać komentarz upominek i zobaczymy. Zostawię tego szocika na jakieś dwa tygodnie. Po dwóch tygodniach z wszystkich komentarzy, które się uzbierają, zrobię losowanie. Będą trzy, trzy miejsca, pierwsze, drugie, trzecie. Upominki będą związane z łucznictwem. Wysyłka, paczkomat po mojej stronie, tylko paczkomat. Więc zapraszam do udziału. Może to nie będzie jakaś wielka pula wygranych, ale jakieś drobne upominki będą. Więc serdecznie zapraszam. Jeszcze raz dziękuję za te tysiąc subskrypcji. Dziękuję Michałowi za to, że mi pomaga ogarniać nagrywanie, dron i tak dalej. No co, nie będę się dalej rozwijał, po prostu zapraszam na kanał, będą wrzucane nowe rzeczy, dalej będziemy działali w tym kierunku. Wszystkich, których zajawka złapała, pozdrawiam. Tych, którzy mniej przychylnie się tam wypowiadają, poproszę tylko o zachowanie minimum kultury. Grzeczni być, nie używać wulgaryzmów. I co? Widzimy się w następnych filmikach, w jakimś następnym projekcie. Do zobaczenia i dziękuję jeszcze raz z całego serducha, że tu jesteście. Do zobaczenia.